Okulary z czatem G P T to nowy gadżet, który mogą mieć Twoi uczniowie.
Przed maturami eks-nauczycielka, obecnie trenerka nauczycieli ze sto piętnaście tysięcy follow, zachęca do nieetycznego użycia A I, mówiąc tak naprawdę: jebać C K E, jebać Cambridge. A I is my new best friend. Jako nauczycielka od sześciu lat muszę wyrazić swój sprzeciw na to, co robi ta kobieta i na to, co ludzie robią z A I, bo zaczyna ono niszczyć oświatę i tworzyć nam pokolenie idiotów. A I można używać etycznie, z tym, że trzeba wiedzieć, jak to zrobić, bo A I nie ma zastąpić nauki, nie ma zastąpić myślenia, a ma zastąpić ludzi w części obowiązków lub w pracach, które można zautomatyzować. Nie boję się A I, ale pokazuję moim uczniom, jak wykorzystać je etycznie. Na przykład do pomocy w zrobieniu fiszek w Anki, a nie do zrobienia pracy domowej czy pisania egzaminu. Dlaczego dla niektórych ważniejsze niż etyka pracy stały się zasięgi na socialach i zyski? Jeśli uważacie, że takie okulary Wam pomogą, no to ja Wam współczuję. Najbardziej pomoże Wam uczciwość czy sumienność, czy też właściwa diagnoza, która pozwoli na dodatkowe dostosowania w trakcie egzaminu przy A D H D, spektrum autyzmu, dysleksji, dysgrafii, dyskalkulii, you name it. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i naprawdę C K E czy Cambridge chce wspierać uczniów z różnymi trudnościami w nauce. Można wnioskować o wydłużenie czasu czy pomoc w innym zakresie. Życzę Wam, byście potrafili zauważyć, gdzie kończy się etyczne wykorzystanie A I, a gdzie zaczyna się sabotowanie samego siebie. Bo to nie jest tak, że w przyszłości będziecie zarabiać dobre pieniądze za to, że nie macie żadnych kompetencji, bo wyręczył Was ChatGPT. Pozdro.